Zejdź ze mnie. Kurwa, bo wódkę wyleję. Ty debilu, no fajnie. Porobiłeś, kurwa. Cepie, kurwa. Złodzieju pierdolony, oddawaj papierochy.
Gdzie masz kurwa swoją kurwa ten? Co ja kupiłem?
Co? Oddawaj papierochy.
Nie patrz, popierdolę.
Dawaj mi papierocha! No co ty, kurwa, pierdol...
Nie.
Ty, kurwa, cepie! To nie są twoje, tylko...
Kupiłeś?
Co?
Zajebaj mu. To już drugi dzień cię opierdala, zajebaj mu.
Kupiłeś?
Oddawaj te papierochy!
Gdzie masz kurwa te papierosy kurwa?
Jakie papierochy?
A co my kupili? I puszki kurwa i to.
Dawaj ku...
Gdzie jest?
Dawaj to, co teraz schowałeś.
Nie, ni chuja. Tu nie ma.
Dobrze, ja ci po...
Kurwa, skur...
Ja ci postawię flaszkę, Nunek, jebaj go. Ja ci dwie postawię, kurwa.
Co to jest kurwy jebany?
Kurwa. Cepie pierdolony.
Dawaj to.
Kurwo. Złodziej.
Spierdalaj.
Pierdalaj.
Jebaj.
Ja ci zajebie. Ja ci kurwa zajebie. Skurwysynie.
No.
Już ci zajebie.
Oddawaj papierosy.
No patrz, spierdalaj.
Daj mi papierocha. Bo z tym kurwa.
Spierdalaj.
Ty spierdalaj, kurwa, kondonie.
Dam ci.
I chuj ci w dupę, kurwa.
No spierdalaj.
To spierdalaj.
Jak się czujesz? Flaszkę masz u mnie, to pamiętaj.
Dobra, pomacham ci jeszcze.
Drugi dzień cię opierdala, jak się z tym czujesz? Twój własny rodzony brat jest w stanie zajebać ci trepa za flaszkę albo peto. Co o tym sądzisz?
Jest pierdolnięty i tyle.
Spierdolnięty, no.
No ma, kurwa, no, nasrane w, w globusie i tyle.
Taka hierarchia, no. A ty, Nunek? Co powiesz?
A spoko.
No, Co, co ja... Aha.
Jesteś takim materialistą, czy taki masz szacunek do każdego człowieka?
Raczej szybciej.
Raczej to pierwsze, co?
Tak.
Materialista. Za flaszkę dałbyś dupy, nie?
Tak, tak, tak. Nie, nie chodzi o to.
No, tak, chyba tak. No, przy...
Wolę iść na przykład do domu.
nazywajmy, rze- nazywajmy rzeczy po imieniu, nie?
Wiem, że ty nie pijesz.
Przed chwilą pobiłeś brata za papierosy.
Teraz nie.
Bo, bo masz sklerozę i nie pamiętasz, co się działo dziesięć minut temu. Tak ci przypomnę, mimo że zapomnisz, nie?
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie o to chodzi.
Zapomnisz to. Tak, o to chodzi.
Nie.
Wczoraj go zrzuciłeś o, oto z tamtego murku.
Nie. Widzisz, że nie?
Oto z tamtego murku go zrzuciłeś.
No, tego kurwo nie pamiętasz.
Aha.
No.
Pokażemy, jak,
Tak.
A czemu, czemu, czemu mam ryj zryty?
pokażemy jakie mamy skutki.
To gdzie masz papierosy?
Ty masz teraz.
Tytoń. Wszystko. Gdzie? Gdzie masz? Bo musiałeś spać?
Tak, musiałem spać.
No. I zajebali.
No i chuj, i zajebali, no i co?
No i chuj. Kurwa piwo, papierosy, tytoń, wszystko kurwa. Ty skurwysyn jebany.
No i łatwo przyszło, no i łatwo poszło. No i co?
Ale nie o to chodzi kurwa, kupiliśmy.
No i co?
Tylko że on poszedł, po, poszedł spać i wszystko zajebali.
No to czemu go nie pilnowałeś?
A kurwa, do mnie?
Nie, bo byłem w sklepie, kurwa, gdzie indziej.
A czemu kurwo ty nie pilnowałeś? Czemu ty nie pilnowałeś?
Bo ja poszedłem do gdzie indziej.
Aha, ty poszłeś gdzie indziej.
A ty musiałeś spać.
Tak, musiałem spać.
No. No i chuj, w dupę.
No i chuj. No i poszło się jebać i tyle.
Nie chuj, że poszły. Masz kurwa kupić.
<laughs> Daj pieniądze. Ci jest kurwa chory, kurwa człowiek.
Hmm?
Poczęstuj mi papieros.
Powiedz mi, która jest godzina?
Którą mamy godzinę? Muszę iść kupić, poczekasz?
Która?
No.